A oto kolejny odcinek Zagrajmy w Diablo dwa Nekromantą, czyli ostatni odcinek w trzecim akcie na normalu, ponieważ w tym odcinku zabijamy Mefista, mamy już tutaj dostęp do kazamatów. Poziomy kazamatów na normalu wielkie nie są, także powinniśmy stosunkowo szybko to załatwić. Delikatnego laga wyczułem. Niewiele nam brakuje do poziomu, szkielety dostaną odporności w końcu. I zobaczymy, jak sobie poradzą z Mefistem. Czy będą tam na nim ginąć, czy nie będą na nim ginąć. Możemy rzucać zwiększenie obrażeń, także powinniśmy go sklepać troszeczkę szybciej, przynajmniej mocno osłabić tymi szkieletami. Mam nadzieję, że to jakoś fajnie wyjdzie. Eksplodująca mikstura bierzemy. Kluczyki to wezmę, bo tu dużo skrzynek może być u Mefista, takich zamkniętych. Jakieś miksturki. Może będzie trzeba najemnika leczyć na Mefiście, zobaczymy. Jakaś identyfikacja też się tu przyda na poczekaniu. Został ostatni punkt nawigacyjny do zaznaczenia. Kosteczkowcy są. Okej. Le. No, procek. A uleczę się. Bo zaraz coś podejdzie i mnie dobije z tych, znaczy któryś z tych kosteczkowców. Jakbym osobiście zabijał, to bym tak w panikę może nie wpadł, bo po prostu bym się odsuwał zamiast zabijać takiego kosteczkowca, ale chodzi o to, że szkielet może go zabić przy mnie. I będzie eksplozja w twarz. A oto i pan Mroku. A oto kolejny pan Mroku. I kosteczkowcy. Oprawca. Pan Mroku, oprawca i kosteczkowcy. Taki układ wrogów. Na pierwszym poziomie. O. Ta, dużo skrzynek u Mefista. Punkt nawigacyjny na poziomie drugim. Tutaj szukamy tylko zejścia. No ale jakiś bosiorek by się tu przydał jeszcze gdzieś po drodze, nie? Z lamentem Ume na przykład. O, o, biegną, biegną.
Biegną. Może póki mam tę kapliczkę, to stworzę więcej szkieletów takich lepszych.
Potrzebuję klucza.
Co? Już nie masz kluczy? Bez jaj. Przecież ja miałem normalnie kluczy dużo. A, i, i kapliczka znikła. Idziemy po klucze. Przecież tu jeszcze może być skrzynek sporo po drodze.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Poza tym będzie pretekst teraz, tak? Będzie pretekst do badania różdżek. No i już się upewniłem, że może być szybsze rzucanie czarów w berłach. Hmm, tylko tak, to zobaczmy. Dlatego jednak berła też będę sprawdzał. O, tutaj dwadzieścia procent jeszcze, żeby ta piątka tu była. No ale nie ma. pięć do energii za to. No niestety, nie tym razem. Zobaczmy jeszcze odporności.
Czego potrzebujesz?
Bieganie, chodzenie fajne, ale nope. dwadzieścia trzy procent błyskawice, tu mamy dwadzieścia osiem procent. No nie. No jeżeli o najemnika chodzi, w czwartym akcie już częściej będziemy mogli dla niego sprawdzać jakieś bronie, bo jednak Halbu tam jest blisko, nie? Sprzedajmy jeszcze te, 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 te mikstury rzucane. sto dwadzieścia, pięćset czterdzieści, tysiąc pięćset. Dobra. A kluczy nie... Poszedłem po klucze i, i nie wziąłem kluczy. Z kluczami też problem, że one są u Hratliego. No przecież klucze. Cyk. dwanaście. Wystarczy chyba. Zobaczmy tutaj jeszcze te zbrojki. No, słabo. Czyli Mefista bijemy z dwudziestym czwartym levelem. No, szału nie ma. Ale też nie jest źle. I, a to wszystko dla strzału. O, tam jest przejście, przecież widać je na mapce, jak ja tego nie zauważyłem. Widzicie taki różowy punkcik. Wchodziliśmy na ten poziom, a tam zaraz obok jest zejście. Ale w sumie tylko w tym odcinku mamy Mefista zabić. Ja będę kończył sesję nagraniową, więc musimy jakoś ten odcinek wypełnić czymś. Więc jak się tutaj troszeczkę przeszedłem, to nic się nie stało.
Zaklęte błyskawice jest level. Mamy level, czyli bierzemy resy dla szkieletów, tak? Żywotności więcej. osiemdziesiąt siły to pod pełne zbroje płytowe, ale to po wejściu do aktu czwartego one od razu nie będą nam pokazywane, więc nie, nie pali się z tym, z tą osiemdziesiątką siły. Na pewno przywołanie odporności to musimy na nowo szkielety pewnie zrobić. Więc niech będą trzy,
Potrzebuję many.
cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Szkielety mają dwadzieścia osiem procent odporności. Szału nie ma, ale, ale mają sporo zdrowia. Dadzą sobie radę. My mamy trzysta dwa zdrowia, one mają dwieście sześćdziesiąt cztery, najemnik trzysta trzydzieści trzy. No nieźle. Czyli poziom drugi. No, będą kosteczkowcy, jak myślicie? Nie słyszę ich na razie. O, tu coś będzie. Waypoint, waypoint jest. Ładnie wszystkie waypointy znalezione we wszystkich aktach. Idealnie. I tu w lewo od razu może być zejście, co? Tak, chociaż no teraz jak zobaczyłem to tę kreskę, to tak szansa spadła. No, spadła szansa. Pierścionek. Chyba niech go zabiją. I tu na górze coś szło. Kadawerzy mogą być. Z trutką. Dobra, mikstur nam chyba starczy. A może jednak będzie tam. Ja się tu wrócę, bo tu jednak może być to zejście z tego, co widzę. O, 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 o. Nope. Są kosteczkowcy. Nie ma zejścia, za to są kosteczkowcy.
No, może tutaj w, le w lewo będzie zejście. Też wy- wygląda tak zachęcająco. Zachęcająco dla tych, którzy chcą szybko znaleźć przejście dalej. Tak, to tu musi być, to tu musi być, jest. No i poziom trzeci, czyli poziom z Mefistem. Po drodze jeszcze hydry będą i zaklęte błyskawice, ale to na spokojnie. Zobaczmy najpierw, czy jakiegoś dodatkowego bossa nie ma na dole. Bossa nie ma. Czasem bywa. No i teraz na spokojnie. Raz szkieletom się udało. O, jest aura zmniejszająca resy. No to ciekawe, czy teraz te szkielety sobie tutaj poradzą. Chwila, chwila. Wyciągnijmy troszkę. Fajnie by było, żeby te hydry zgasły na starcie. Fajnie by było wyciągnąć samego bossa. Damy radę? Mm. No ta aura nie wygląda zachęcająco. W połączeniu z zaklętymi błyskawicami i... Szybko. Klątwa, klątwa. Jest, udało się. Szybko poszło. Dobra, luzik. No, może, może sklepiemy tego Mefista błyskawicznie, jak dobrze pójdzie. Jak myślicie? Zobaczmy tutaj broń. Przeciwko nieumarłym, dobra. Nope. Co to za kapliczka tu jest? Kapliczka napełnienia. Nope. Załatwimy jeszcze dwóch tych, tych członków rady. Na górze i na dole. Żeby ładnie wszystko to było porobione i żeby, tak jak mówiłem, czymś zagospodarować ten odcineczek. Macie tu klątwę. Runa Tir, chyba czwarta już. O! Hmm. Dobra, w takim razie zróbmy lepsze szkielety na Mefista.
Za mało many.
Pięć. Pięć szkieletów mamy. No, trzysta jeden, obrona pięćset. Nie ma tu żadnych zwłok. Idziemy, póki jest kapliczka. Musimy jakieś zwłoki sobie zrobić. I więcej szkieletów wytworzyć, takich wyżej poziomowanych.
Że tu wrogów nie ma. A tam są jacyś hmm, ciężkie rękawice. A to słabe będzie, nie? To jest to sam... Nie, to jest... Yy, to jest Sleglawa? To są... Nie, te to będą... Kurde. Nie, nie. Te to będą... Albo Sandera? Nie, co to było? No, w każdym razie stwórzmy szkielety. Nie wiem, ile ja tych szkieletów miałem, ale jeszcze stworzę tu. Idziemy na Mefista od razu. Nie, to Sander chyba był, nie? Sander, dobrze. Tabu Sandera. No zdrowia dużo. Zostawię te błyskawice na razie, zresztą tu jest wymagany poziom dwudziesty ósmy. No fajne dla jakiegoś wojownika też takiego walczącego w zwarciu, czy chociażby dla tam podłóg, dla Amazonki, ale nam ta szybkość ataku się nie przyda, ale zdrowie fajna sprawa. Chociaż nie wiem, czy bym nie wolał jednak resa tutaj, no czterdzieści zdrowia dużo. Ponad dziesięć procent grubo by nam to zdrowie wzrosło. To co? Próbujemy z Mefistem, nie? Jakoś szybko go sklepać. Jak mi to wyjdzie? Klątwa. No jak mu to zdrowie schodzi szybko, tylko żeby jakiś błyskawic dwa razy pod rząd nie zapodał, ale to by chyba nie zabiło tych szkieletów, nie? <laughs> No, będzie jakiś unikacik? Coś z zestawu jeszcze? Czy coś będzie? A nie pokażę wam. I teraz tak wywaliło Battle neta, nie? I wszyscy w śmiech. Wszyscy pozabijani tu. Uwaga. Cyk. Hmm, nabijana kolcami maczuga, ale pie-, ten pierścionek żółty, no to może być coś fajnego. Dwie żółte zbrojki, też może być dobrze. Przy odrobinie szczęścia. Trzy zbrojki żółte. Chwila, chwila, tutaj to... O, i nawet eteryczna dla najemnika może będzie fajna jakaś. Zaraz to wszystko badamy. Albo z autonaprawą jakaś taka, jeszcze ze zwiększonym pancerzem, ale by była jazda. No zobaczymy sobie. O, dziewięćdziesiąt dwa resy, no tutaj szału nie ma, sprzedajemy. No tutaj sto dwadzieścia dwa. Jest regeneracja. I odporność nawet tu jest. Hmm, no kusi trochę, co?
Znaczy kusi, ja wiem. sto dwadzieścia dwa w sumie to nie kusi. Za mały ten pancerz. No nie, sprzedajemy to. Pierścionek. O, jak, jaki fajny pierścionek. Zimno i ogień. czterdzieści sześć w sumie resów. Jeszcze trzy do siły, to zawsze tam może być. Bierzemy zamiast pierścienia Nagela. Trudno. No i to jest fajny ring. Jak na taki normal? Pah, panie. Dobra, wróćmy się tu jeszcze. Zobaczymy te zbroje. Dobra, wezmę wekierę, to wszystko. Jeszcze się wrócę tu. Zobacz, takie ostatnie spojrzenie będzie. Jeszcze mamy trochę czasu, więc trzeba to zagospodarować. Ostatnie będzie spojrzenie na przedmioty u kupców. Dobra, mamy runy tier tutaj. W takim razie te rale ustawimy sobie jakoś tu, trzy pod rząd. L dwa pod rząd tutaj. Okej. A, tu mamy jeszcze itcha, tak? To mamy dwa itchy obok siebie, żebyśmy widzieli. Aha, tu jeszcze wpadł jakiś rubin. Hmm. Zajdziemy do czwartego aktu. Sprzedamy te lachy już pewnie. To nam się miejsce zrobi. No coś takiego, no sto procent zwiększone obrażenia, siedem do żywotności na start, jakby tam gdzieś wypadło w pierwszym akcie dla wojownika, nawet dla nekromanty to można by sobie z tym chodzić i niszczyć wszystko. Ale tutaj to nie. Ta zbrojka? A, słabiutka. Wiecie, jakby miała jakieś absurdalne odporności, to nawet bym skłonny był ten pancerz sobie obniżyć. No ale nie. Pierścionek słaby. Hełmy słabe, a jeszcze maski mógłbym zobaczyć. Nope. No i tutaj dwadzieścia procent szybsze rzucanie czarów, ale nie ma tej many za zabitego przeciwnika. Tutaj ile many, jeszcze energia. Rzucanie czarów szybsze. Mm, dobra, sprawdzamy jeszcze te sceptry wszystkie. Nope. To co z tymi rękawiczkami? Ja wiem. No trochę kusi to zdrowie. dwudziesty ósmy level, ale, ale ja tam resy będę miał. A jeżeli bym nie miał problemów z resami, to nie wiem, czy nawet bym nie chwycił wtedy szansy na przedmioty.
Bo co, Sander? No chyba, że... No coś jeszcze z Sandera jakby wypadło. Jaki tam był bonus za dwa przedmioty? Dobra, zostawię te rękawiczki. Zostawię, no jakoś tam znajdziemy na nie miejsce. Jakoś mi się nie wydaje, żeby coś fajnego z tego wyszło, no ale może coś jeszcze wypadnie tego Sandera. Zobaczymy. Zimno dwadzieścia sześć, błyskawice dwadzieścia osiem. Chodzenie, bieganie, ogień siedemnaście, mamy dwadzieścia trzy. Trucizny dwadzieścia trzy, tu mamy dwadzieścia sześć, ogień. No nie, to to by było wszystko. Jeżeli chodzi o ten trzeci akt, idziemy do aktu czwartego. Wszystkie kłeściki zrobione. Mefisto pokonany. Zobaczymy, co słychać u Halbu i Ameli. I u Tyraela, tak? Os- ostatecznie.
Dobrze.
Aha, aha.
Na dobrze ci widzieć.
Jest też Deckard Cain. Lachy bierzemy na pewno. No, tego kamienia nie musimy teoretycznie trzymać, ale niech sobie będzie. Może stransmutuję te miksturki też. Będziemy zbierać dużo jeszcze na poczekaniu. Będą nam pewnie zapełniać skrzynie. Nie korzystam z nich. To sobie zostawimy. No czaszki mógłbym w sumie sprzedawać, ale może jeszcze się wstrzymam. Ile tutaj będzie różdżek u Jameli? Chyba niewiele
Pozdrawiam cię.
do sprawdzania. dwadzieścia tysięcy. No to na pewno można sprzedać. No chciałoby się trzymać to jeszcze, ale nie, no szkoda mi tego miejsca w skrzynce. I tak długo ta lacha wytrzymała, nie? I jakieś budki. Dobra, będą fajne paski. Już to z czterema rządkami. Pewnie wyhaczymy coś fajnego. Prędzej czy później sto pięćdziesiąt obrony. Trochę lepiej, ale nope. Nie będziemy na to kasy wydawać specjalnie. Bronie jakieś dla najemnika fajne. Będą gizarmy, no dobra. dziewięć do maksymalnych. On ma chyba dziesięć do maksymalnych, jeżeli dobrze pamiętam. A nie, on ma te procentowo zwiększone. dziesięć do maksymalnych to mu kupiliśmy kiedyś tam na początku w miarę.
Czego ci trzeba?
Yy, a poza tym Jamela... No mało tych różdżek tu pewnie będzie miała. No ale coś tam zawsze sprawdzimy. No i sceptry będziemy sprawdzać.
No dobra, dwudziesta pierwsza minuta. Wyszedł taki dzisiaj wyjątkowo krótki odcinek. Mogę jeszcze iść złoto zostawić. Mogę, mogę jeszcze w ramach zagospodarowania czasu, trzysta tysięcy przekroczyliśmy, w ramach zagospodarowania czasu możemy zrobić jeden reset, re-, reset różdżek u Jameli i ogólnie sprzętu u Halbu tam, czyli sobie wyjdę i wejdę, tutaj blisko mamy. O! Jedno przelosowanie. Zobaczmy. Prosimy o fajny pasek. No nie ma. Budki. Też nie. Może chociaż jakaś broń. Piki już pokazuje. A. No dobra, różdżki.
Pozdrawiam cię.
No mało będzie różdżek. Hmm, no pięćdziesiąt many. No wolałbym pięć za każdego zabitego przeciwnika stanowczo, niż to pięćdziesiąt do many. Na tym etapie to, to patrzcie, pięćdziesiąt do many to jest masakryczny przyrost, nie? Ale o, plus jeden do poziomu umiejętności nekromanty już pokazują. Już w trzecim akcie chyba mogli pokazywać. Tam od jakiegoś etapu. Wiem, że kiedyś się kupowało w trzecim akcie takie różdżki. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. W następnym odcineczku rozpoczynamy już tak na poważnie ten czwarty akt. A tymczasem ja was żegnam. Trzymajcie się. Na razie.